Arcteryx Alpha AR 55. W nomenklaturze kanadyjskiej marki AR to skrót od all round, czyli do wszystkiego, wszechstronny. I tego plecaka, jak prawie każdego innego, można rzeczywiście używać do wszystkiego, ale wystarczy na niego spojrzeć, żeby zorientować się, że ma, nazwijmy to, skrzywienie wspinaczkowe. Jak na taką pojemność jest dosyć lekki, waży 1360 gramów i chociaż tą oszczędność wagi widać wszędzie, to wszystkie te obniżające wagę rozwiązania są naprawdę dobrze przemyślane. Nie jest też tak, że czegokolwiek mu brakuje, wręcz przeciwnie, jest parę drobiazgów, których w innych plecakach nie znajdziecie. Zacznijmy od klapy. Na wierzchu mamy kieszeń z może nie zupełnie wodoodpornym, ale na pewno bryzgoszczelnym zamkiem. Ta kieszeń zajmuje całą klapę, a w środku znajdziecie długą taśmę z karabinczykiem. Pod klapą mamy drugą kieszeń o nieco mniejszej pojemności. Trochę nietypowo jest rozwiązane zapinanie klapy. Zamiast plastikowych klamer, których obsługa w rękawiczkach może być frustrująca, mamy pętelkę i haczyk. Klapę oczywiście można usunąć i po zdjęciu klapy widać, jak to wszystko jest drobiazgowo przemyślane. Troki z haczykami, pierwotnie służące do zapięcia klapy, można zaczepić o pętelki z tyłu plecaka i wówczas służą do troczenia na wierzchu liny. Dostęp do środka mamy przez górny otwór z podwójnym ściągaczem, więc tą nominalną pojemność 55 litrów można nieco powiększyć. Ten powiększający główną komorę komin jest równocześnie alternatywną klapą. Na wierzchu mamy dwa rzędy przelotek. Tą środkową taśmę można też zaczepić z tyłu plecaka. Na boku plecaka przez całą jego wysokość biegnie kolejny uszczelniony, laminowany zamek otwierający całą główną komorę. Z przodu nie ma żadnej dodatkowej kieszeni, ale mamy zaplecioną gumkę do mocowania czegoś na wierzchu i dwa rzędy wykonanych z usztywnianej linki przelotek, do których zamocowane są wszystkie paski kompresyjne, taśmy do zapinania klapy czy rzepy do mocowania czekanów. Więc po pierwsze, te wszystkie elementy można albo usunąć, albo przenieść, a po drugie, do tych przelotek można troczyć oczywiście wszystko, co przyjdzie Wam do głowy. Szkoda tylko, że po usunięciu pasów kompresyjnych zapinanych na klamrę, gniazdka tych plastikowych klamerek nie są usuwalne. Na dole jest kieszeń na ostrze czekana, blaszki do szybkiego mocowania, a na górze taśma z rzepem. Wewnątrz jest jeszcze jedna mała, zapinana kieszeń z kolejną taśmą z karabinczykiem, a nad nią zapięcie do systemu hydracyjnego z centralnym wyjściem. System nośny można by nazwać ultraminimalistycznym, ale to głównie dlatego, że ten plecak jest raczej przeznaczony do używania w zimie, a wówczas za amortyzację robią nam warstwy ubrania. Cienkie pasy naramienne, jeszcze cieńszy pas biodrowy, regulowany pas piersiowy, skromną ilość gąbki na wysokości lędźwi i łopatek i, co jest miłym zaskoczeniem, mamy niewielką, ale zawsze możliwość regulacji górnego mocowania szelek. Na pasie biodrowym oczywiście nie ma kieszonek, są mini szpejarki, a w dolnych narożnikach plecaka znajdziecie kolejne pętelki z tej samej wzmacnianej linki. Black Diamond Mission 55. Liczba w nazwie jest nieco myląca, bo moim zdaniem ten plecak bez problemu pomieści sporo więcej. Górny otwór ma dodatkowy komin, który w założeniu ma służyć do uszczelnienia go, jeżeli zdejmiemy klapę, ale jeżeli klapy używamy, daje nam dodatkowych przynajmniej 8 litrów pojemności. Świetnie jest rozwiązany alternatywny dostęp do tej głównej komory. Boczny zamek jest dwustronny. Można go rozpiąć od dołu, ale można go również rozpiąć od samej góry. I wówczas niemal całe wnętrze plecaka jest odsłonięte. W klapie są aż trzy zamykane na zamek kieszenie. Pierwsza, największa, na wierzchu, druga wewnątrz, a trzecia pod spodem. Klapę można oczywiście odpiąć, a taśmy, które zostałyby i zawadzały na plecaku, również się z niego usuwa i wówczas z klapy powstaje taki mikroplecak. Taki odchudzony plecak wygląda rzeczywiście jak gotowy na misję. W przypadku tego modelu nie starano się zbić wagi za wszelką cenę, ale postawiono na wytrzymałość. Jest uszyty z nylonu o grubości 420 denierów. Dla porównania większość plecaków szyje się z nylonu o grubości mniej więcej 200 denierów i grubszy materiał 400-500 denierów jest używany tylko do tego, żeby wykonać z niego dno plecaka. Ten z grubszego i co za tym idzie cięższego, ale za to bardzo wytrzymałego materiału jest uszyty w całości. Z przodu mamy wąską i długą kieszeń przewidzianą na raki i ta kieszeń ma na dole pokaźne dziury, więc topniejące resztki śniegu z raków, wiadomo, że nie da się ich wyczyścić do końca, nie dostaną się do środka plecaka. Mamy oczywiście szybkie mocowanie czekanów, chociaż odrobinę lepiej by było, gdyby ta blaszka była zamocowana na gumce, a nie na taśmie, bo w rękawiczkach odpięcie tego może być trochę trudne. Na każdym boku są dwa super długie i zapinane na klamrę pasy kompresyjne. Na to zwraca się uwagę dopiero zimą, ale wszystkie klamry w tym plecaku mają taki kształt, że da się je ścisnąć nawet w grubych rękawicach. System nośny, jak na plecak wspinaczkowy, jest całkiem na bogato. Szerokie pasy naramienne z całkiem pokaźnym, ponad centymetrowej grubości wypełnieniem. Niemal cały tylny panel jest również wypełniony gąbką i tak samo jest z pasem biodrowym. Nie ma regulacji, szelki są wszyte na stałe. Na pasie biodrowym nie ma kieszonek. Są mini szpejarki i przelotki do mocowania karabinków sprzętowych, ale jeśli chcemy plecak nieco odchudzić, to cały pas biodrowy można łatwo usunąć i zostaje tylko taśma. W systemie nośnym jest jeszcze jedno drobne, ale bardzo sprytne rozwiązanie. Nazywa się swing arm, a polega na tym, że ta dolna taśma regulacyjna szelek nie jest zamocowana na sztywno do korpusu plecaka. Jedna i druga strona są ze sobą połączone linką, więc podczas marszu czy wspinaczki szelki odrobinę się wydłużają i skracają. A to oznacza, że nie zmagamy się przy każdym ruchu z ciężarem plecaka. Grivel Alpine Pro 40+10 albo Grivel Alpine Pro 40+10. Absolutnie legendarna firma, jeden z pierwszych na świecie producentów sprzętu wspinaczkowego. Grivel ma za sobą już ponad 200 lat historii. Ten model plecaka jest produkowany od dawna, nie od 200 lat oczywiście, ale na tyle długo, żeby projektanci doszli do wniosku, że w zasadzie osiągnęli perfekcję, nie muszą go co sezon projektować od zera i wystarczy co jakiś czas wprowadzać w nim kosmetyczne zmiany. To jest konstrukcja przewidziana do szeroko rozumianej działalności alpejskiej, skituringu, skialpinizmu, wspinaczki zimowej, letniej, więc jest cała masa drobnych patentów, które w tym czy w tamtym okazują się przydatne. Zacznijmy od głównej komory. Dostęp mamy oczywiście tradycyjnie od góry, przez ściągany górny otwór i oczywiście, jak wskazuje nazwa, ten górny otwór ma dodatkowy komin powiększający zasadniczą pojemność plecaka o 10 litrów. Do głównej komory można dostać się też przez boczny otwór, wystarczająco obszerny i czego nie można powiedzieć o wszystkich produktach konkurencji, ten zamek zapina się W zasadzie bez problemu, nawet jeżeli plecak jest wypchany. Z drugiej strony mamy symetrycznie umieszczony zamek dający dostęp do kieszeni wypełniającej cały przód plecaka. Oprócz tego są jeszcze dwie kieszenie w klapie. Pierwsza na zewnątrz z dwustronnym, nieprzemakalnym zamkiem, a druga schowana pod klapą. Wysokość mocowania klapy oczywiście jest regulowana, żeby można było wykorzystać tą dodatkową przestrzeń rozwijanego komina, ale to nie tłumaczy tak nieprawdopodobnie długich pasków, do których się ją zapina z przodu. Są tak niezwykle długie, oczywiście nie bez powodu, służą jako dodatkowe taśmy kompresyjne zapinane do przewidzianych do tego klamer z tyłu. Oczywiście poza tymi dwoma alternatywnymi bocznymi mamy też środkowy pas kompresyjny, który równocześnie służy do troczenia czegoś na wierzchu plecaka. Oczywiście jak przystało na plecak tego typu, mamy na nim całą masę punktów mocowań. 4 na klapie i aż 10 z przodu plecaka. Jest oczywiście szybki, prosty i naprawdę wygodny system mocowania czekanów. Klamra i gumka. A z jednej strony jest na dole dodatkowa gumka do mocowania kijków trekkingowych. Pod dnem plecaka są dwa troki z zatrzaskami, ale dzięki temu, że dno plecaka nie jest wykonane z tkaniny, tylko z gumopodobnego tworzywa, tu można bez obawy przytroczyć raki. Uszyte są z niego mocowania tych gumek z przodu i pojawia się jeszcze pod pasami kompresyjnymi na obu bokach. Prawdziwy plecak wspinaczkowy oczywiście nie obejdzie się bez możliwości mocowania na nim kasku. Tutaj mamy kolejne świetne rozwiązanie. Chowaną do przeznaczonej na to kieszonki siateczkę. W przypadku takiego wspinaczkowego czy alpejskiego plecaka system nośny to nie jest coś, o czym można opowiadać godzinami. Jest najprostszy chyba z możliwych. Nie ma żadnej regulacji wysokości tego górnego mocowania szelek. Cały tylny panel to są dwa kawałki, co prawda super miękkiej gąbki. Ten plecak ma jedno rozwiązanie, którego w żadnym innym nie spotkałem. Proste, skuteczne i prawdę mówiąc nie wiem dlaczego nie jest powszechniejsze. Jest w tej chwili pusty. A mimo to trzyma swój kształt. Dzieje się tak dlatego, że oprócz ramy w tylnej ściance, chociaż w tym wypadku to jest jeden metalowy element, mamy dwie plastikowe listwy umieszczone tutaj z przodu plecaka, które go nieco usztywniają i które powodują, że nawet pusty plecak zachowuje swój kształt i pakowanie się do niego jest przez to dużo, dużo łatwiejsze. A na dodatek te dwie żółte wstawki z materiału na bokach przepuszczają światło. I kiedy zaglądnie się do wnętrza czarnego plecaka, widać wyraźnie, co jest na dnie.
Patagonia Ascensionist 55. Jeśli w Sèvres miałby znaleźć się wzorzec plecaka wspinaczkowego, to ten na pewno mógłby w takiej roli wystąpić. To oznacza oczywiście, że na próżno szukać w nim wielu rozwiązań, które znajdziecie w plecakach trekkingowych. Ma na przykład tylko dwie kieszenie, jedną bardzo obszerną z dwustronnym zamkiem na wierzchu klapy, a drugą maleńką wewnątrz. Ale oczywiście nadrabia czym innym, czego w plecakach turystycznych czy trekkingowych nie znajdziecie. Z wszystkich plecaków, które znalazły się w naszym zestawieniu, jest najlżejszy. Po usunięciu z niego, co Wam zaraz pokażę, kilku elementów, schodzi poniżej magicznej granicy 1 kg. Oczywiście są na rynku plecaki lżejsze, ale zbijanie wagi jeszcze bardziej oznacza pójście na pewne kompromisy. Obniżanie wagi oczywiście nie obejdzie się bez zdjęcia klapy. Ta jest mocowana na 4 klamerkach. Zdjąć z niego można również dokładnie wszystkie paski. Można odpiąć zatem mocowanie czekana. Niepotrzebne po odpięciu klapy klamerki do jej zapinania. Wszystkie 4 Super długie, zapinane na klamerkę taśmy kompresyjne, centralny trzypunktowy trok na górze plecaka i tą piankową, wyściełaną część pasa biodrowego. W takiej odchudzonej wersji to nadal jest w pełni funkcjonalny plecak i dzięki temu, że mamy do dyspozycji aż, uwaga, 57 punktów mocowania, używając tych wszystkich pasków, możemy go przystosować do niemal każdego scenariusza. Do głównej komory mamy dostęp tylko od góry, przez tradycyjne ściągane zamknięcie, ale po pierwsze mamy dodatkowy, przynajmniej 10-litrowy komin, który jeśli go nie wykorzystujemy, może służyć za klapę przykrywającą ten górny otwór, oczywiście z kilkoma punktami mocowania na wierzchu. System nośny jest bardzo prosty, ale mimo to mamy szerokie szelki z prawie centymetrową warstwą pianki, taką samą warstwę pianki na pasie biodrowym, na którym oczywiście nie ma kieszonek, ale po obu stronach mamy szpejarki i wyłożony gąbką w części lędźwiowej i pod łopatkami tylny panel. Usztywnieniem plecaka jest piankowa wkładka, którą oczywiście można wyjąć i zyskujemy w ten sposób całkiem sporą matę, a ta pianka z kolei jest usztywniona dwoma aluminiowymi listwami, które przy odrobinie kreatywności również można do czegoś innego, zwłaszcza zimą, wykorzystać. I wbrew temu, co by się mogło wydawać wyjęcie, ale przede wszystkim włożenie z powrotem tej maty, nawet do mocno wypakowanego plecaka, wcale nie jest trudne.